Cześć, witam was w takim filmiku informacyjnym. Myślę, że zasłużyliście na taki filmik, bo doszło was tutaj bardzo dużo, bardzo dużo nowych widzów i właśnie sporo z tych nowych widzów po prostu jeszcze jest zagubionych na moim kanale, nie wie, co jak tutaj działa, więc pozwólcie, że dla was, dla nowych widzów wyjaśnię, jak tutaj wszystko wygląda na moim kanale, więc zacznijmy może od soboty. Na początku mojego kanału były właściwie filmiki tylko w soboty. Raz w tygodniu był filmik i on był tylko w soboty. I no i wszyscy byli zadowoleni, <laughs> nie miałem czasu na więcej. To głównie dlatego, że był tylko jeden filmik, że nie miałem wprawy w montowaniu, w pisaniu scenariuszy, nagrywaniu i tak dalej. Teraz to już mi wszystko zaczyna coraz mniej czasu zajmować. I jak widzicie, teraz filmiki są codziennie. Doszły filmiki w niedzielę, teraz w niedzielę leci moja seria Co Jeśli, czyli w tym momencie Staruszek Logan, którego w sumie mam tutaj. I yy, ta seria jest zawsze w niedzielę o dwunastej. Chociaż jak widzicie, moje dwa ostatnie odcinki o staruszku Loganie nie były o dwunastej, tylko pierwszy był jakoś po piętnastej, a drugi był o trzynastej trzydzieści. I to dlatego, że po prostu nie wyrabiałem się, żeby je tworzyć. I tutaj pojawiają się właśnie nowi widzowie, którzy po prostu... Yy, wiecie co, zanim jeszcze do tego przejdę. Mm, yy, ogólnie, że tak powiem, mój proces tworzenia wygląda tak, że yy, ja studiuję. Studiuję w innym mieście, tam w tym mieście nocuję, mam wynajęty pokój i właściwie yy, wracam, z tych, wracam ze studiów yy, w czwartek wieczorem, czasami w, w piątek rano dopiero, zależy jak mam zajęcia. I wtedy zaczyna się moje nagrywanie i montowanie filmików na cały kolejny tydzień. Bo widzicie, wtedy zazwyczaj nakręcam zaraz po powrocie mój luźny, piątkowy filmik, który sobie właśnie oglądacie tak potem na różne tematy, najróżniejsze. Zazwyczaj są to jakieś unboxingi, ale nie zawsze mam co odpakować, więc nie zawsze to jest unboxing, tylko jakaś taka zwykła gadka. Na przykład w tym tygodniu to planuję sobie nagrać taki filmik o tym, czemu nie nagrywam filmików o D C. Więc zapraszam na to w piątek. Potem na sobotę jest seria Pierwszy Komiks, albo e, może być czasami okolicznościowo, jak na przykład teraz e, wyszedł film e, o Wolverinie, Logan. To był filmik właśnie o tym filmie i ta seria była przeniesiona pierwszy komiks na kolejny tydzień. I potem na niedzielę właśnie nagrywam Co Jeśli. I właściwie tak to robię wszystko z dnia na dzień, więc właściwie nie mam wolnych weekendów. Po prostu, no co, cały <laughs> mój, mój weekend wygląda tak, że wracam i ciągle nagrywanie, montowanie, nagrywanie, montowanie na cały kolejny tydzień. Niektórzy z was yy, zastanawiają się, Dymo, po co ty nagrywasz te gry? Przecież prawie nikt tego nie ogląda i tylko sobie czas marnujesz, w tym czasie mógłbyś zrobi-, zrobić kolejny filmik o historii komiksowej. Nie.
Ja, y, mi nagrywanie tej gry zajmuje, gier zagrywa, za, zajmuje godzinę. Przepraszam, że tak mówię jak potuczony, ale jest już późno. Jestem ubrany, zaraz lecę na uczelnię, liczę, że to szybko zmontuję, potem na lapku i może jakoś wstawię. Yy, bo, bo ogólnie tylko tutaj w domu mam mikrofon, mam kamerę, mam oświetlenie i tam po prostu nie jestem w stanie nagrywać. Kiedy studiuję, tam nie mam żadnego sprzętu, a też nie mam warunków, żeby, to, żeby zawsze ten sprzęt ze sobą wozić w tą i z powrotem. Yy, I też nie ma sensu tego sprzętu, sprzętu zostawiać tam, bo jak jestem na uczelni i się uczę, to nie mam czasu tyle, żeby nagrywać, więc yy, nie ma takiej możliwości, żebym w tygodniu sobie nagrywał tam, kiedy jestem na uczelni, to wstawiał, a weekendy miał wolne. Po prostu muszę to robić, jak wracam do, tutaj do domu rodzinnego z uczelni. No i właśnie. I <laughs> te nagrywanie gier zajmuje mi godzinkę. Przez tą godzinkę sobie właśnie nagram, potem tam w, między, w międzyczasie jak tam śpię czy coś, mi się to wszystko renderuje, wstawia i mam spokój. Nie muszę tego dodatkowo montować, nic tam poprawiać, po prostu mam materiał na cztery dni. I możecie się teraz zastanawiać, Dymo, czemu ty w ogóle wstawiasz codziennie? Zamiast te, tak wstawiać codziennie, to byś yy, wstawiał na przykład tylko wię- nie wiem, więcej materiałów komiksowych. Wstawiam codziennie, ponieważ obecnie, albo, i ja, ja to mówię otwarcie, yy, nagrywam te gry tylko dlatego, żeby coś było wstawiane codziennie, bo w, na obecnym algorytmie YouTube'a muszę coś wstawiać codziennie, bo ten algorytm działa mniej więcej tak, żeby wam to szybko wyjaśnić, że yy, kiedy widz yy, codziennie wraca, czyli yy, kiedy osoba codziennie wraca na mój kanał obejrzeć filmik, czyli właśnie na przykład jak się pojawia nowy filmik, to ta osoba codziennie wraca, to jakby tak boostuje to mój kanał ogólnie we wszystkim. Dlatego kiedy zacząłem nagrywać Wolverina, to mimo, że te, on ten, ta seria z Wolverina miała tam po dwieście, trzysta wyświetleń, to nagle moje filmiki weekendowe, czyli komiksowe ciekawostki, jeszcze wtedy dostały tak no około pięćdziesiąt procent przyrost. Mimo że tego nic się nie zmieniło, jedynie, że nagrałem, zacząłem nagrywać, zacząłem wstawiać codziennie. I właśnie to wstawienie codziennie zbudowało, no tak było bardziej po ten algorytm YouTube'a. I właśnie w sumie wiecie co? I też z drugiej strony yy, to, że nagrywam te gry, to ja wcale w ogóle nie gram w żadne gry poza tym, że nagrywam. I to nie jest z <laughs> wyboru, bym sobie coś tam pograł, na przykład bym sobie już długo sobie w The Forest nie grałem, w The Forest już nie grałem chyba z dwa miesiące, w Dotę to już w ogóle chyba z pół roku nie grałem, bo nie mam czasu i nie mam czasu na gry. Właściwie takie nagrywanie tych gier to moja jak, jakaś jedyna chwila na moment, na moment, żeby sobie pograć. No i też tak nie do końca, no bo wiecie, nagrywam, to też jest tak, muszę coś tak się trochę bardziej skupiać.
I no, ma, widzę, że mam nadzieję, że wam to tak trochę przedstawiłem, jak wygląda u mnie ten proces teraz tego tworzenia, nagrywania. I ten filmik jest właśnie tak bardziej nie do tych dziesięciu procent osób, którzy do mnie piszą Dymo, wstawiaj częściej filmiki i więcej. I najlepiej jeszcze Dymo, cały swój wolny czas poświęć dodatkowy, jeszcze wrzuć studia i w ogóle tylko filmiki nagrywaj. Tylko właśnie do was, do was dziękuję wam, do, wam wszystkim, którzy mnie właśnie w tym wspierają, zostawiają łapki w górę, pozytywne komentarze, bo obecnie, kiedy nagrywam, to mój filmik właśnie, druga część Old Man Logana ma właśnie ponad tysiąc łapek w górę i to jest ogromne. I tam może z paręnaście łapek w dół. I to jest właśnie do was, do, do tego ponad tysiąca osób, co mi dało łapkę w górę, bo ja już nie mam czasu, nie mam siły i nie mam nerwów. Właśnie osobom, które piszą Dymo, wstawiaj częściej, albo za krótkie te odcinki, to wiecie co, proszę was, żebyście takim osobom odpisywali, bo jeżeli ja nie odpiszę, a wy widzicie taki komentarz, to może napiszcie takiej osobie, że jak oddam, yy, to jest taka moja propozycja dla tych wszystkich osób, które, które chcą, żebym częściej nagrywał i dłużej, i dłuższe filmiki wstawiał. Jeżeli mi dacie swoje <laughs> weekendy, swój wolny czas, no to ja chętnie, z przyjemnością będę nagrywał nawet półgodzinne materiały. Ale obecnie moje życie prywatne jest bardzo smutne. Jest smutne dlatego, że kiedy montuję materiał na sobotę, to ja go montuję w piątek. Nie mogę wyjść z kumplami się napić, yy, nie mogę sobie skoczyć za bardzo do kina, nic, bo montuję filmik. W sobotę montuję filmik do serii Co Jeśli na niedzielę. Czasami jeszcze nawet w niedzielę rano montuję, jak się nie wyrobię, a już muszę pójść spać, bo jestem taki zmęczony. I naprawdę proszę was, wy wszyscy, wszyscy, którzy chcecie, żebym nagrywał jeszcze dłuższe odcinki, spróbujcie tak przez, bo ja już nagrywam ogólnie od roku. Yy, I spróbujcie tak przez rok nie mieć wolnych weekendów. Co jakiś czas, może co trzy tygodnie, co cztery tygodnie sobie może wyskoczyć do kina. Spróbujcie tak. Ja wam to bardzo polecam. Może to wam trochę dam e, jakiejś wdzięczności, jakiegoś zrozumienia, dlatego że ja tak rzadko, no rzadko, codziennie stawiam. I wydaje mi się, że żaden z polskich youtuberów komiksowych nie stawia regularniej ode mnie. Tak mi się wydaje. Jeżeli ktoś stawia bardziej regularnie ode mnie, to przepraszam, e, napiszcie takiego polskiego youtubera komiksowego w komentarzu, to ja go jeszcze nawet zareklamuję, jeżeli jest, jest mniejszy. <laughs> To jak mówię, zareklamuję. Jeżeli jakiś youtuber stawia regularniej ode mnie, jeżeli codziennie stawia takie materiały długie jak ja właśnie w weekendy, no to stawiam, nawet mu postawię, nie wiem, postawię mu Jacka Danielsa. Jeżeli codziennie stawia takie rozbudowane materiały jak ja o staruszku Loganie. Naprawdę, taka jest moja propozycja do tych wszystkich osób.
I właśnie jeżeli chodzi o staruszka Logana, to dostałem od pewnego widza link do Comicstoriana. To jest taki zagraniczny youtuber, wydaje mi się, że ma na imię Benny, sympatyczny gościu bardzo. Yy, w sumie yy, nie chcę być, nie chcę, on robi bardzo fajne materiały, ale ja nie chcę robić takich jak on, bo nie chcę. <laughs> Moje, mater- moje materiały tak idą w tym kierunku, ale mimo wszystko staram się tak zostawiać coś takiego. Akurat w komiksie Old Man Logan to jego jest bardzo ciężko kupić już, tylko na, na, można go kupić, że tak powiem, z drugiej ręki, nie można go już od wydawcy kupić, więc przedstawiając go e, dużej ilości ludzi, rynek komiksowy na tym za bardzo nie traci, bo nic nie kupi już w wielkiej kolekcji komiksów Marvela w sklepie. E, I też nie jest chyba żadne inne wydanie przetłumaczone, ale ogólnie to staram się iść taką zasadą, że chcę przedstawiać jakiś komiks na tyle, żeby osoba, tak, żeby osoba oglądająca mój filmik mimo wszystko mogła sobie pójść, dajmy na to na przykład ten komiks Avengers Impasse, albo wiecie co, to jest zły przykład. Powiedzmy, że robię sobie, bo to wiecie, wielka kolekcja komiksów Marvela się nie, się nie nadaje do takiego przykładu, ale załóżmy, że sobie robię filmik o Thor Wikingowie. To ja starałbym się, bo obecnie tego takiego filmiku nie mam, ale jak, jakbym go robił, to starałbym się robić ten filmik w taki sposób, żeby osoba, która obejrzy mój filmik, yy, jeszcze z chęcią mogła pójść sobie ten, ten komiks kupić samemu i mieć jeszcze cały niezbadany świat przed sobą, o wiele więcej przyjemności jeszcze z przeczytania samemu. Po prostu, tak mówiąc to bardzo ogólnie, nie chcę w żadnym wypadku mieć żadnej spiny yy, z rynkiem komiksowym w Polsce. Nie chcę być, że tak powiem, jakby yy, substytutem za kupowanie komiksów. Ja chcę być takie, taką bardziej zachętą do kupowania komiksów. I właśnie często widzę w komentarzach teksty typu o, nie wiedziałem, że jest taki komiks, chyba sobie kupię, albo o, ale fajny komiks, chyba go sobie kupię. Mimo tego, że ja już go omówiłem. Często mam właśnie nawet pytania, gdzie można taki jakiś komiks kupić, na przykład pod filmikiem jak Deadpool zabija uniwersum Marvela miałem pytania, czy można taki komiks, taki komiks kupić. W Polsce on nie jest wydany, dlatego podlinkowałem Atom Comics i ogólnie myślę, czy nie, nie, nie zaproponować jakiejś współpracy Atom Comics w takiej formie, że po prostu bym dla was załatwił jakiś kod rabatowy, że tam nie wiem, pięć procent czy, czy może dziesięć procent za komiksy. Yy, zamiast za to bym po prostu właśnie mówił na przykład, o, w tym filmiku możecie sobie kupić yy, ten komiks, z tego filmiku możecie sobie zamówić na Atom Comics i macie kod zniżkowy. Myślę, że to by było fajne, myślę, że to było jakieś wspieranie. Yy, na przykład staram się też Teraz właśnie czekam ciągle, aż sobie kupię taki komiks Egmontu, Deadpoola, którego nie mam, w którym Deadpool został Iron Manem. I ta historia, jak został Iron Manem, to jest tylko jedną z kilku w tym komiksie i właśnie chcę w ten sposób na przykład zachęcić do zakupu tego całego komiksu osoby, które by ten filmik obejrzały, bo ja naprawdę nie chcę robić konkurencji dla żadnego wydawcy, wręcz, przeci- wręcz przeciwnie, ja chcę tak jakby jeszcze bardziej zachęcać do kupowania komiksów. I właśnie tutaj się pojawia Old Man Logan, którego omawiam bardzo, bardzo szczegółowo. Każda strona tego komiksu się, wydaje mi się, że każda strona tego komiksu jest u mnie na filmiku, nie jest pominięta. I omawiam, omawiam to szczegółowo, bo jak już mówiłem, nie można tego kupić już po polsku, yy, przynajmniej u wydawcy, można tylko od kogoś odkupić. I chcę, no właśnie z drugiej strony, ta historia jest dość taka emocjonująca. I chcę ją tak jak najbardziej przedstawić szczegółowo, żeby żadnego wątku nie pominąć, ani przynajmniej staram się jakby nie, wiecie, chcę po prostu, żebyście mieli takie pełne doświadczenie tego komiksu, bo ten komiks naprawdę jest bardzo fajny, bardzo mi się podoba i chcę, żebyście też odczuli taką satysfakcję znajomości tego całego wątku, bo na przykład mamy Adwę, którego bardzo lubię i polecam, i Adwę nagrał zupełnie inny filmik. W ogóle w żadnym wypadku nie chodzi mi o porównanie mojego filmiku do jego, tylko takie dwa zupełnie inne jakby formaty. Adwe zrobił to chyba tak, że wydaje mi się, że może w minutę streścił ten komiks w, w minutę i przeszedł już do rzeczy, które się dzieją po tym komiksie w, w yy, yy, tej nowej serii Marvela, yy, gdzie już właśnie Old Man Logan został przeniesiony do głównego uniwersum Marvela, o czym chyba będę robił potem, bo mi się bardzo podoba ten wątek. Ogólnie widzę, że jestem kurczę zmęczony, przepraszam was, ale no zaraz będę wyjeżdżał. Jestem chwilę po nagrywaniu Spidermana, <laughs> już jeszcze, już kurtkę mam w sobie, zaraz tylko pakuję to na, pendri- na pendrive'a, czy tam na, nie, nie, na, na, dysk, na dysk zewnętrzny do lapka i to montuję i ogarniam. I właśnie Adwe, polecam ogólnie jego filmik, jeżeli was interesuje, interesują dalsze losy Staruszka Logana. Adwe ten, tą historię streścił w minutę, mi się wydaje, bo jego filmik trwa z cztery minuty, to wydaje mi się, że, że gdzieś w minutę go streścił. I co, da się? Da. Ja już nagrałem dwa odcinki ponad dziesięciominutowe, jeden tak właściwie dziesięciominutowy, drugi tak dwunastominutowy i jeszcze mi została jedna trzecia historii do opowiedzenia i nic nie pominąłem. Cały wątek omówiłem, bardzo mi się podoba ta sekwencja, w której jest yy, Wolverine sobie, Logan sobie przypomina o tym, jak zginęli X-Meni. Bardzo mi się to podobało, chcę takich więcej wstawek robić. Myślę, z tego co widziałem w komentarzach, wam to się też podobało. Pisaliście, że to był wasz ulubiony moment. I no właśnie. Chcę po prostu wam przekazać jak najbardziej ten komiks. Osoba właśnie podesłała link do filmiku Comicstoriana i że mam się uczyć od tego Benego, tego Comicstoriana. I wiecie co?
Jakbym miał taką całą drużynę jak on, bo Benny, ten właśnie Comicstoria, ma całą drużynę. Ma ludzi od montowania filmików, ma ludzi od scenariusza, on sobie yy, nagrywa głos i właściwie no, on ma jeszcze z tego co wiem yy, rentę wojskową, yy, bo miał jakąś kontuzję i teraz po prostu mu za to wojsko płaci i to mu pozwalało opłacać właśnie tą całą drużynę, która mu pomaga przy tych filmikach. Ja jestem sam. Wiecie, ile ja na tym zarabiam? Ja na, na tym zarabiam tak, że w marcu w zeszłym roku dwa tysiące szesnastym włączyłem monetyzację na moim kanale. Próg wypłaty z YouTube'a wynosi trzysta złotych, czyli dopiero po osiągnięciu trzystu złotych przychodzi ci wypłata. I jeszcze żadnej wypłaty nie dostałem. I wydaje mi się, że znalazłoby się kilka osób, gdzie jakbym teraz powiedział, że na przykład, te, że już nawet, że powiedzmy, że dostałem te trzysta złotych, to Dymo, ale trzysta złotych to jest dużo. Tylko że wiecie, wiecie co? No to może być dużo, to może być dużo, jak się to zarobi w tydzień, to może być dużo, jak się to zarobi może w miesiąc, tylko że ja to <laughs> zarobiłem, jeszcze nie zarobiłem, bo jeszcze takiej wypłaty nie dostałem od marca zeszłego roku, już jest marzec. Czyli zarobienie trzysta, trzysta złotych w rok chyba nie jest zbytnio opłacalne, więc ja za to nie zatrudnię sobie drużyny, która mi będzie montowała filmy, która mi będzie pisała scenariusze, ja tutaj jestem sam. I dlatego, tak podsumowując, moje filmiki takie komiksowe, czysto komiksowe są tylko w sobotę i niedzielę, bo tylko wtedy mam na, na to czas. Reszta to są takie zapychacze, żeby mieć jakiś z wami kontakt. E, po prostu jedna rzecz to jest algorytm, druga, żeby mieć z wami kontakt w tygodniu, żebyście nie musieli czekać cały tydzień, żeby mi jakiś komentarz napisać, tylko codziennie stawiam filmik, gdzie na bieżąco staram się wam odpowiadać. I to było chyba na tyle. Dziękuję wam właśnie wam wszystkim dziewięćdziesiąt procent, które mi dało te tyś-, ponad tysiąc łapek w górę. Teraz to może być jeszcze więcej, może już tysiąc pięćset, nie mam pojęcia i wam właśnie dziękuję. Jeżeli, i mam właśnie do was tą prośbę, że jeżeli zobaczycie te takie osoby, no mi się wydaje, nie szanujące mojego czasu, to mi się już nie chce im odpisywać, że jak mi dadzą y, ich weekend, y, ich, ich wolny czas, to wtedy chętnie to zrobię. No, może im napiszcie, żeby... Napiszcie im coś po prostu, żeby dali sobie spokój, albo żeby może trochę docenili, bo mi już się nie chce. Mi już się nie chce. Jakoś tak mnie już nie obchodzą te osoby. Najchętniej tam im ochotę powiedzieć to, co Wolverine powiedział do e, Charlesa Xaviera i Magneto w filmie X-Men Pierwsza Klasa. Mam ochotę powiedzieć im, im to, co Wolverine powiedział właśnie e, do nich. No bo co, no... Po prostu nie mam czasu. Co ja mam zrobić? Nie mam czasu na nagrywać więcej. Bym mógł, to bym chętnie nagrywał więcej, bo te filmiki łapią o wiele więcej wyświetleń, więc jak najchętniej to ja bym codziennie stawiał takie filmiki, ale nie mam czasu. Trudno, no ja nic nie poradzę. Dziękuję wam za uwagę, to był taki filmik informacyjny. Jutro wraca Spider-Man Shattered Dimensions i to by było na tyle. Dzięki za uwagę, cześć.